Siemano, dzisiaj jak zwykle gramy w Fortnite, teraz wracamy yy, oraz mamy, mam ważną rzecz do przekazania, którą jest oto tutaj coś wam się wyświetla na moim nowym skinku. Są to godziny i dni, w którym się odbywają odcinki i live'y. No, możecie się przyzwyczaić, bo właśnie ciężko mi było z systematycznością, z nagrywaniem, a teraz to nie będzie miało Nie będzie najmniejszy problem dzięki takim systematycznym odcinkom. To lecimy z pierwszą giereczką. Więc tutaj ładnie um, wracamy, oczywiście z piękną giereczką. Mamy tu pięknego skinka z ekipaki marcowej. Jest to kitek taki właśnie w robocie, albo kitkowa w sumie można by było powiedzieć. Na ten moment mamy bardzo ciekawe miejsce i właśnie jakby wydarzenie obok właśnie tej miejscówki. I jest to, oczywiście jest to lawowa ręka z skrzynką Pandory. Mam tu lagi jak Holender. Kur, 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 kurwa, kur, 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 kurwa, kur. Aj, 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 dobra. Kurwa. Eee, co ja mówię? Co ja gadam w ogóle? Dobra, staniecie teraz. Gdzie są te kroki? Ole spray, ole spray, dobra. Co tam z niego wylatywało? Łata się? Ty. Kryształki jakieś. Wezmę se. Wait, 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 wait. Dobra. Lecimy z tymi dzieciakami. Elo. Śmieciu. Na dachu kampiącym. Się jak... Kurwa. Ech. Kurna, no nie! Nie, szkur... Nie! Jeszcze jakieś lagi. Aj, aj, aj. Wait, kurwa! Dobra, zabiła nas jakaś kosmiczna żabka. Dokładnie mam to w dupie. Um. Zabiła mnie jakaś kosmiczna żabka, kurwa. To jest żałosny mój poziom. Tak to jest, jak się gra Fortnite tylko w weekendy. Muszę właśnie teraz podpracować, żeby być oczywiście tu bardzo dobry. Żeby z nowym sezo- w nowym sezonie wbić z pełnej kur... Teraz wywalone w tą miejscówkę dla upośledzonych dzieci. Lecimy na pobliską miejscówkę od właśnie tej lawowej ręki, jej samej lawy. A. Oczywiście fajne bronie mam na start. Aj, aj, aj. Kurna, no co jest? Wiesz, tu zawsze skrzynka była chociaż jedna. Ja... Syzyf. Dobra, wywalone. Dobrze, tak to się prezentuje. Coś się stało? Nie strzelajcie do mnie. I co jest z tym, że to się tak...
What the fuck? Co? No. Jakiś dy dymek, jakby ktoś tu wiało. What the shit? To wygląda jak bańki teraz. O, gratuluję. Gratki, gratki, dobra. Tutaj mamy Lamsona. Ale po co nam Lamson, jak nie mamy broni? Tego dalej nie wiem. Ale zastanawiam mnie to właśnie, czemu ten dymek tak pod kątem leci. Ja pierdzielę, tu się pierdzielam się, bo jeszcze za lepę dostanę i... O! Dobra, mamy broń. Jesteśmy plus pięć do bycia bezpiecznym. Tam mam się przejść. O, dobra, bracie wczuwa. Co się brat wczuł? Siemano! Co ty robisz? Siema, anime kidzie śmieciu krzywy, elo ci. Aj, aj, aj. Rozwaliłem cię jak dziecko. Kurna, śmieciu mały. Znaczy, co ja gadam? Dobra, mam dwie duże poty. I chlejemy oczywiście. Dobra, mogło być to niebezpieczne, było niebezpieczne, ale jak kosmiczna żabka nas zabiła, no to co? E, anime miałby nas zabić? Pff. Anime? Kid? Serious? Mamy tu cześcika, otwieramy takiego cześcika właśnie i mamy gówno. Dobra, pokczamp. A za to mamy snajpereczkę. Możemy rozkuć jakiegoś bachora na daleko. O to chodzi w tej grze. Cze czerpać satysfakcję. Ta, dobra, tak to właśnie wygląda. Nieciekawie. O, tutaj coś może tam nie odkrył tego. A dobra, na pewno w sumie odkrył, jak ma snajperkę. To na pewno był w ukrytym pomieszczeniu. Ta, ukryte pomieszczenie, żeby to było jeszcze ukryte, nie? Wezmę Spidermanki, patrz teraz. W ogóle crazy, że Spidermanek w następnym sezonie nie będzie. Przemocy, przemoc. Czy był fajny ten sezon? Zdecydowanie. Tu mogę to potwierdzić, bo cotygodniowe update to oddają z pewnością. I to był sezon, w którym tak... O, już idzie tu jakiś, patrz, anime boy pewnie. Dobra, ten celownik jest z zryty, ale nieważne są komplikacje, lecz to, czy nam się udało coś zrobić. Nie wiem, jakieś filozoficzne rzeczy gadam. Nie wiem, czy opłaca się w to wnikać, bo to jakieś pierdoły. Dobra. Tu jest tak zwany home. Wiadomo, z tego mema. Zobaczymy, czy ta, coś się tam rozwala, czy coś tu się rozwaliło, czy... Dobra, tędy szedłem. Ale tego mini pęknięcia tu nie było chyba, tu o. No tego nie ciula... A, nie kojarzę tego tu. Tego wariata. Dobra. Wczoraj były dwie dziury. Teraz są aż pięć dziur. I, o, Dobra, co jak co, ale jak to było, to ja się poddaję. Tego nie było. Zaraz się tu lawa zacznie wylewać. Wiadomo. W takim bądź razie. Eee, gdzie byśmy mogli się przejść? Na pewno tutaj, bo tu jest oczywiście najlepszy boss z najlepszym itemem, z najlepszym medalionem. W sumie medalion zawsze każdy taki sam. Nie wnikajmy. Oczywiście, a już ktoś zabił tego bossa. A to bardzo podejrzane. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra. Fajnie wiedzieć, że masz z pistoleta lepszego aima na daleko niż ze snajperki. Fajnie wiedzieć, przydatne. Czekaj, bo tu kurna jakiś bachor. Wywalaj! No ty śmieciu! Krzywy, wal się! Nie, ja się tu leczę. Też tak mogę! Eluwa! Eluwa! Ale go kurwa zrobiłem. Chłop nie wie, gdzie ja jestem. Nie ma ciula, że chłop mnie... Dobra. Elo ci. Aj, o, no pięknie, idealnie, patrzcie to. Crazy. Crazy, crazy. Szybko. O, pięknie. Czemu mi nie uleczyło do dwustu? Teraz mam depresję. Dobra, wchodzę do krzaczka i się kampimy na tego bachora, który zapewne tu zaraz przyjdzie. Przynajmniej na to liczę. No ale liczyć można na wszystko, a nie wszystko się musi sprawdzić, nie? Tu ma jakiś konister. Mamy tutaj oczywiście skrzyneczkę, którą sobie lutujemy. Mamy oczywiście największe gówno z tej gry, dobra. O, czekaj, bo to jakieś kamyczki mi z tych skrzynek i z chłopów wylatują. O ciul tu chodzi? Tego z pewnością nie wiem. Ale wiem o tym, że te kamyczki chyba nam coś tam w taskach pomagają. Czekaj, bo ten kurna bachor tępy rozwalony, śmieć krzywy bez matki, gdzieś tam jest. W takim bądź razie wejdźmy sobie do sejfu, może otworzył chociaż dla szefa oczywiście tej mapy, oczywiście mnie. Ale to jest jeszcze... Wychyl! Wychyl! Wiem, że... O. No i co ty robisz? Temparuro! Wyłaź! Patrz, co teraz mu robię. O, ale to było dobre cię, panie marcepanie. Wow! To było mocne. To było dobre oczywiście, bo ja to zrobiłem, prawda? Oczywiście, dobra. Rozdupcamy jakieś gówienko. Mamy tu karabin. O! I kameczek, który znikł.
Fajnie, fajnie, jakiś kamyczek mi znika, okej, rozumiem zdecydowanie, o co tu chodzi. Zdecydowanie, ja, ja wiem, o co chodzi, tak. Oczywiście ja wiem, o co chodzi, no. Kto by nie wiedział. Hmm. Dobra, mamy tu jakieś te figury, jakieś... E, jakby się miała zaraz zesrać, nie? Crazy. Dobra, gdzie są te... O, czekaj, jakbym sobie tego wykorzystał pierwszy raz w sezonie, tak wiesz, pod walkę. Bo tego w sumie nie używałem. Okej. O. Chill. Chill. A. Chill. Nie, dobra, mam dzisiaj gówno aima z tej snajpy zapyziałej. Ale z karabinu mam dobrego. I Sigma. Dobra. Tu się ktoś napierdziela. Oczywiście się tam przejdę, żeby ich tam poddymić. Piłka. Ło, dobra. Róbcie edita, róbcie edita. A. Nie. Nie nagrało się. Ty kurna, ladży mi! Dobra, lecimy kolejną giereczkę. To był oczywiście nieudany zamach stanu, ale to tam... Ostatnią gierkę jak przedostatnią przemilczmy. Tutaj mamy cegiełki. O, znaczy przeleciał, widzieliście to? S? Ale go robię. Wow! Fuck you. Dobra. Poza nagraniem tam się troszkę, można byłoby powiedzieć, że wyżyłem. Oczywiście to nie jest prawda. Kto mądry by się denerwował na Fortnite? Każdy mądry. A głupi by się nie denerwował. Dlatego ja się denerwuję. Tak, ciekawostka. Ej, bo mieli tutaj zmienić tą drogę, a to nadal wygląda w miarę jak wcześniej. Dużo to nie zmienili. Faj, sprawdziłem tylko, czy się nagrywa. I patrz teraz. Lagi, nie? Lagi. Lagi, fajnie, no. I teraz mi wywali Fortnite'a, albo po prostu odłączy mi kontroler. Czyli tym razem się udało bez... Wow, what the hell, mam itemy, ja cię kręcę. Dobra, mamy sześć takich poduch i sobie... Łaj, aj, aj. Wow, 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 wow. Kurna, już jakiegoś dekla tu mamy na sobie. Dekl on me. Wypierdzielaj, śmieciu. Dobra. Sobie rozpierdzielę dach.
Czemu te kameczki mi znikają? Był... No patrz, no rozwalę coś, nie? Wleci kameczek? O, dobra, teraz zdążyłem go wziąć. Okej. Dajcie mi temy, jakiekolwiek. Ja z czepiaka go ni nikogo nie zabiję. Kurwa dzień. Znaczy co? Ja nie tak, ja takich rzeczy nie gadam. Takich rzeczy nie gadam. Jezusie, no da... O Boże, proszę popa jakaś. Pięknie, Bożu, dziękuję. Chyba to nie na... No daj no, ja pierdzielę, no chcę wziąć te główienka, czemu to od razu znika? No teraz to w ogóle nie wyleciało, to w ogóle zajebiście. Chodź tu, chodź tu. Dzieciaku. O, osiemdziesiąt siedem? Nie posrał was tym damage'em? Wow, aj, aj, aj. O, wystarczy w to wejść i to się podnosi. Czemu ja się dopiero teraz o tym dowiaduję? Pewnie zaraz ginę za zero. Tyle wiem. Dobra, luźna guma, patrz to. Jak se skacze, nie? Wszystko w dupie, wszystko wywalone. Oj, oj, oj. O skurczybyk. Ej, wait, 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 wait. Ja w pokoju, śmieciu. Oczywiście to żarty. Wydupiaj! Śmieciu, patrz to teraz ci robię. Jedź! Wal się! A masz gówno, aj ma wariacie. Poćwicz, poćwicz, wariacie, aj mem poćwicz. Bo na ten moment stwierdzam jedno, że masz ciulowego za, za śmieciu krzywy S. Dobra. Powiedz mi, oj, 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 wyhamuj, dobra. Oj, kryształ, kryształ, dajcie mi! Oj, mefedron poszedł się jebać. Dobra, pokaż mi, czy coś tu mamy nowego. Oczywiście, że nie, bo to zbyt mały odcinek czasu od tamtego momentu, ale dobra. Trzeba sprawdzać. Oj, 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 oj. Aj, aj, aj. I powiecie, że to tylko miladży. Oto jest żywy dowód na to, że nie tylko miladży. O, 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 dzień dobry. Wow, what the hell, what the shit. Chodź tu, wychyl się, mój drogi. What are you doing? O kurwa, what are you doing? Eee, znaczy co? Patrz teraz, leci apteczka, śmieciu. Apteczkę masz on, on you. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Ala salo koko. No ale co mi wieżyczkę psujesz?
Alo ci? No jakby to, to jest taki mój rytuał, nie? Jakby ktoś chciał spytać. Zabrakło słów, wiadomo, jak w mojej piosence. Z... Dobra, to przesa... Przes... bez przesady może. <laughs> Bo już przesadzam, okej? O, o, o. Banano, siemano, banano. Ale kurna lepę dostał, aż mi go szkoda się zrobiła. Oczywiście żartuję! Wiadomo, to jakiś bambol był. O, ale mi dał jakiś kryształ, który mi się nie podniósł. Chyba. Dobra. O co tu chodzi? On znikł! Ja go wziąłem po tym, jak znikł. O co chodzi z tymi kryształami? Oj no. Dobra, synu, weź mi lane. Kolejny wziąłem mysklikiem, fajnie. Dobra, przejdźmy się po tych... No wiadomo, żeby zabić tych bocików. Tak. Co? Co, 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 co? Ktoś sobie to przejął. Szczerze, żeby się zesrał. No i dobra, i dobra. Łe, o Jezusie, wy mie- nie mieliście tego zauważyć. To jest tak, wiecie, incognito. To tu szczela. Proszę nie szczelać. No ale walizę, moją apteczkę mnie zniszczyliście, was posrało, halo? M- Apteczkę mi zniszczyli. Za to, że mi zniszczyliście apteczkę. Bo w tysiąc dziewięćset albo w tysiąc czterysta na pewno grali na przykład w Fortnite. Jak nie grali, to współczuję, okej? Dobra, zejdźmy do takich właśnie podziem. Tutaj ładnie cyk, loci. Aj, aj, dobra. Wait, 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 wait. What the... Ale ty byłeś bambikiem. What the... Dobra, zrobiłem ci jak chcemy. Gdzie wy jesteście, bambiki? No zorały, a bo... A bo jak one mnie słyszą, to uciekają. Dobra, o, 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 o. O! O! Dzień dobry, panie bananie! O! Nie! Nie, nie jedź tu! Ty kurna ladży mi! Nie! Ale gówno! Ty kurna bohaterko! Nie, ty jesteś kurna kurewką do pałki. Znaczy co? Dobra, już roz... Już mnie wnerwia ta gra, okej? To widz... widzimy się może w... Że będziecie, jak nie będziecie, to oczywiście będę na was zawiedzony. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Pewnie był przekringe'owy, przegówniany, ale czegoś nie robi dla was. Dobra. Dobra, było strasznie do dupy dzisiaj, okej? Ale to przez to, że długo nie grałem, a mi dodaje lepszych, lepsze osoby niż wcześniej. A to jest po prostu śmieć. Nie, nie chcę tu bardziej wyzywać, bo nie chcę łamać zasady family friendly. Ale no, co? Dziękuję, widzimy się pojutrze w następnym odcinku na tym kanale. Pa, pa!
Ty kurwa!